Witam Was w trzeciej części serii filmików poświęconych nauce tworzenia łuków z łatwo dostępnego materiału, jakim jest drewno leszczyny. To, co było w części pierwszej i drugiej, czyli zrobienie łuku z patyka, to pierwszy etap nauki tworzenia łuków, jaki zalecam. Dzisiaj przechodzimy do etapu drugiego. Tym razem do zrobienia łuku posłuży mi nieco grubsza gałąź o średnicy około siedmiu do ośmiu centymetrów. Nie jest idealnie prosta, ale ma ciekawe krzywizny, które zdecydowały o tym, że ją wybrałem. Dlatego, że te krzywizny czynią ją atrakcyjniejszą od gałęzi idealnie równej. Dlaczego? Już mówię. W środku możemy dopatrzeć się przyszłego defleksu łuku, a w pozostałej części możemy łatwo dostrzec wygięcia, które sprawią, że ramiona będą nieco wygięte w stronę grzbietu. To pozwoli na uzyskanie mniejszego odkształcenia ich później od płaszczyzny, a to z kolei sprawi, że łuk będzie bardziej dynamiczny. Wobec tego wspomniany na początku defleks, czyli wygięcie w stronę brzuśca, jest bardzo miłym zbiegiem okoliczności, ponieważ gdybyśmy mieli wyłącznie odkształcenie w stronę grzbietu, czyli refleks, to łuk z leszczyny mógłby tego nie wytrzymać. Pierwszą rzeczą, jaką zrobię, jest ściągnięcie kory. Nie widzę powodu, dla którego miałbym ją zostawić na dłużej. Suszenie drewna z korą skutkuje tym, że również ona wysycha i potem trudniej się jej pozbyć. W przypadku leszczyny to jeszcze pół biedy, ale z jesionem nie byłoby już tak wesoło, nie mówiąc o hikorze, bo to już jest zupełnie katorga. Ale o niej powiem przy okazji strugania innego łuku. Do zdjęcia kory możecie użyć oczywiście ośnika, choć ja, jak widzicie, robię to toporkiem ciesielskim, którym za chwilę będę ociosywać tę gałąź. Nie ma w tym większej filozofii, po prostu nie chciałem mnożyć narzędzi. Dobry toporek ciesielski od zwykłego różni się tym, że jego trzonek jest odgięty lekko w bok, dzięki czemu nie znajduje się w osi ostrza i jest oddalony od obrabianego materiału, co pozwala na wygodniejsze ciosanie płaszczyzn. Aczkolwiek to ma większe znaczenie w przypadku obrabiania dużych szczap z grubych pni, więc tutaj możecie użyć bez problemu zwykłej siekierki, byleby była ostra. Po zdjęciu kory drewno można odłożyć do suszenia w takie miejsce, w którym nie będzie schło za szybko, czyli blaszany garaż, rozgrzany strych czy bardzo ciepły pokój odpadają. Najlepsza byłaby przewiewna szopa, ewentualnie niezawilgocona piwnica. Tylko że to trochę potrwa w ten sposób, dlatego ja zmniejszę wymiary materiału, żeby wysechł szybciej. W tym miejscu muszę was ostrzec. Szybkie suszenie drewna jest obciążone ryzykiem. Drewno zbyt szybko oddając wilgoć może się spaczyć. I oczywiście nie chodzi o spaczenie z Warcrafta czy Morrowinda. Po prostu drewno schnąc zbyt szybko wykrzywi się, a tego chcielibyśmy uniknąć. Ja jednak zaryzykuję i nadam temu drągowi przybliżony kształt łuku przed suszeniem.
Wymiary mojego przyszłego łuku możecie zobaczyć na rysunku. Aczkolwiek nie wytnę go teraz do tych wymiarów, zostawię pewien zapas i to nie dlatego, że drewno przy schnięciu się kurczy. Na tym poziomie precyzji te kwestie jeszcze pomijam. Zapas będzie po pierwsze po to, żeby mieć więcej drewna przy suszeniu, co zmniejszy ryzyko paczenia. Po drugie, i tak potrzebujemy zapasu na struganie ramion przy profilowaniu. Zaczynamy jak zwykle od wyznaczenia środka. Tym razem już nie na oko, bo chcemy nanieść konkretne, dokładne wymiary. Najpierw oznaczamy granicę majdanu, potem przy użyciu napiętego sznurka określamy oś łuku, zaznaczając na końcach beleczki środek ramion oraz wykonując znaczniki pokazujące środek ramion przy majdanie. Orientację znacznie ułatwi nam wykonanie linii na całej długości, więc zachęcam do jej zrobienia. Mając wyznaczoną oś, możemy już łatwo narysować kształt na płaszczyźnie grzbietu. Przy czym słowa płaszczyzna nie należy brać dosłownie, bo grzbiet w tym przypadku będzie dość mocno zaokrąglony. Przy pomocy toporka albo siekierki ciosamy gałąź tak, żeby zbliżyć się do narysowanego kształtu. Mając narysowany kształt na grzbiecie, będziemy przede wszystkim zajmować się szerokością, czyli będziemy obrabiać boki. Ale przy okazji można zebrać trochę materiału tak, żeby zmniejszyć również grubość. Nie istnieje jeden, jedyny słuszny schemat z jedynymi słusznymi wymiarami łuku. Każdy kawałek drewna jest inny, a do tego łuki różnią się od siebie przede wszystkim długością i siłą naciągu. Długość łuku dobieramy na podstawie naszego wzrostu. Jeśli te wartości, czyli długość łuku i wzrost łucznika, będą w przybliżeniu sobie równe, to raczej nie musimy się martwić o to, że łuk się złamie. Chyba że nadamy mu zły profil albo trafi nam się wadliwe drewno. Zbyt krótki łuk nie pozwoli na to, by naciągać go do policzka albo do brody, bo tego nie wytrzyma. Z kolei zbyt długi będzie nieporęczny i będzie ważył więcej przy tej samej sile naciągu, a łuk jest dynamiczny wtedy, gdy ma lekkie ramiona. Pamiętajcie, im dłuższy łuk przy tej samej grubości i szerokości ramion, tym słabszy pod względem siły naciągu. Dłuższe ramiona muszą być grubsze lub szersze, by łuk miał tę samą siłę naciągu, co łuk krótszy. Łatwo to sobie wyobrazić, biorąc jakąkolwiek listwę. Im jest dłuższa, tym łatwiej ją wygiąć. Im krótsza, tym większą siłę trzeba w to włożyć. Podsumowując, w tym przypadku, którym się dziś zajmujemy, optymalnie jest, gdy długość łuku równa się waszemu wzrostowi. Ale nic się nie stanie, jeśli będzie nieco większa albo mniejsza. Poza tym niełatwo jest znaleźć gałąź w miarę prostą na dostatecznej długości, więc te łuki będą zazwyczaj krótsze od was. Byleby nie były za krótkie. Jeśli gałąź sięga wam do nosa, to nie jest najgorzej. Łuk da się zrobić. Powiedzieliśmy sobie o długości łuku, to teraz kilka słów o sile naciągu.
Dobór siły naciągu zależy od możliwości strzelca. Im jesteśmy silniejsi, tym silniejszym łukiem możemy się posługiwać. Przy czym nie warto na początku strzelać ze zbyt silnego łuku. Zarówno nauka profilowania, jak i strzelania będzie bardziej korzystna, jeśli na początek wybierzemy mniejsze siły. Nie warto na początku siłować się z łukiem. Polecam najpierw dobrze się z nim oswoić, a potem w miarę zdobywania doświadczenia zwiększać naciąg. To tak jak w treningu siłowym. Najpierw trzeba wypracować właściwą technikę, wzmocnić mięśnie i stawy, a dopiero po tym można zwiększać obciążenie. Zapytacie teraz pewnie, jakie obciążenie jest na początek właściwe. No, właściwe jest takie, jakie nie sprawia wam problemu. Może to być piętnaście kilogramów, a może być dziesięć, różnie. To jest kwestia indywidualna i musicie to sami wypróbować. Powiedziałem przed chwilą, że nie istnieje jedyny słuszny schemat łuku. Podałem dwa podstawowe parametry, według których będziecie tworzyć własne schematy. Ale nadal pewnie zadajecie sobie pytanie, jak to ze sobą połączyć. To znaczy, jak wyznaczyć pozostałe wymiary łuku, gdy już macie wybraną długość i docelową siłę naciągu. Oczekujecie pewnie jakiegoś wzoru, według którego będziecie mogli to wyliczyć. Niestety, muszę wam powiedzieć, że taki wzór nie istnieje. Tworzenie łuków to taka piękna dziedzina, która charakteryzuje się brakiem powtarzalności. Każdy kawałek drewna jest inny. Oczywiście w przybliżeniu, w obrębie tego samego gatunku, można uzyskać jakąś powtarzalność, dlatego zachęcam do robienia sobie notatek, jaki łuk wyszedł przy danych wymiarach. Ale nawet w obrębie tego samego gatunku mogą się zdarzyć niespodzianki i zdarzają się. Robiłem kiedyś łuk płaski, jak mi się wydawało, na trzydzieści kilogramów, a wyszło piętnaście. Jedyne, co mogę wam wobec tego zaproponować, to skorzystanie z wymiarów mojego łuku, przy czym długość ramion możecie zmieniać. Natomiast grubość zostawcie większą. Zmieniając ten parametr, będziecie mogli podczas profilowania ustalić siłę naciągu wygodną dla siebie. I teraz bardzo ważna informacja. Grubość ramion łuku jest najistotniejsza dla planowania siły naciągu. Łuk dwa razy szerszy jest dwa razy silniejszy, ale dwa razy grubszy jest silniejszy aż osiem razy. Działa to również w drugą stronę. Dwa razy cieńszy jest osiem razy słabszy. Pamiętajcie o tym, zwłaszcza przy profilowaniu. Teraz kilka słów o samym materiale. Drewno leszczyny nie jest jakimś supermateriałem nauki, ale ze względu na to, że leszczyna jest łatwo dostępna i posiada dostateczne parametry, jest dobrym wyborem dla początkujących łuczników rzemieślników. Oczywiście możecie użyć lepszego gatunku, ale mimo gorszej pozycji leszczyny na liście drzew łucznych nie będę jej odradzał. A to z tego względu, że drewno leszczyny nie przysparza trudności przy obróbce, struga się je bardzo prosto. Do tego łatwa dostępność nie spowoduje aż tak dużej frustracji, gdy wasze pierwsze łuki będą się łamać. No niestety, musicie się nastawić na to, że nie będziecie od razu wyśmienitymi łuczarzami. Nauka tworzenia łuków wymaga cierpliwości, tak jak i nauka strzelania z nich.
Gdy już ociosacie ramiona, pozostawiając spory zapas ich grubości, przychodzi czas na wycięcie majdanu. Możecie zrobić to piłą, od biedy nawet nożem. Możecie ponacinać boki co pół centymetra, co centymetr i dokończyć dłutem. Zróbcie tak, jak będzie wam wygodnie, jeśli nie czujecie się na siłach robić tego toporkiem. Jeśli jednak zdecydujecie się zrobić to tak jak ja, a nie macie wprawy, to róbcie to ostrożnie. Pamiętajcie, palce rosną tylko raz. Po wstępnym nadaniu kształtu wytwór naszej pracy wygląda tak. Trudno to jeszcze nazwać łukiem, ale pewne zarysy tej broni można już dostrzec. Na obecnym etapie dokładne struganie i wyrównywanie nie ma żadnego sensu. Zajmiemy się tym po wysuszeniu drewna. Zatem odkładamy nasz przyszły łuk w jakieś suche miejsce, tak by leżał oparty na końcówkach ramion, grzbietem do góry. Możemy również nieco go w środku obciążyć, żeby pogłębić refleks, zwłaszcza w przypadku, gdy mieliśmy gałąź bez naturalnego wygięcia, oraz po to, żeby ewentualne patrzenie skierować w tę właśnie stronę. Teraz musimy trochę poczekać, zanim drewno wyschnie i znów zajmiemy się tym łukiem. Więc co proponuję? Proponuję przygotować sobie od razu kilka egzemplarzy. Jeśli pierwszy połamiecie, co jest bardzo prawdopodobne, albo zniszczycie już na etapie strugania, a będzie to jedyny przygotowany przez was materiał po miesiącu czy dwóch oczekiwania, to możecie się zniechęcić. Dlatego lepiej mieć tego więcej.